Na Euro 2020 zostało już tylko 8 zespołów, a to oznacza, że rozpoczynamy fazę ćwierćfinałową. W 18. odcinku programu Lecą Typy zajmiemy się spotkaniem Belgia-Włochy. Zapraszamy. A typy bukmacherskie na hit ćwierćfinałowych zmagań przedstawię razem z Żelkiem Żyżyńskim,
Witam.
Sportowym 24 Adamem Godlewskim
Czołem, cześć.
oraz redaktorem portalu Legalni bukmacherzy.pl Piotrem Szewczunem.
Cześć.
Panowie, po krótkiej przerwie wracamy do typowania, ale jeszcze zanim zajmiemy się meczem Belgia-Włochy, chciałbym szybko wrócić do poprzedniego spotkania, gdzie doszło w końcu do przełamania. To były typy na mecz Anglia-Niemcy, tam skutecznością popisaliśmy się razem z Piotrkiem, także Piotrek, chapeau bas, cieszę się, że w końcu wychodzimy z szafy i wracamy do gry. Najwyższym kursem, który szedł w tamtym odcinku, to był kurs mój. Tam obstawiłem, że Anglia wygra lub zremisuje, będzie poniżej 3,5 gola oraz Anglicy będą mieli powyżej 2,5 rzutu różnego i po 7 nieskutecznych typach w końcu mi coś weszło. Także mam nadzieję, że teraz rozpoczynam kolejną dobrą pasę, tak jak było to na początku, ale typy na mecz Belgia-Włochy rozpoczynamy od propozycji Żelka.
No gratuluję Ci serdecznie tej Anglii, chociaż gdyby Thomas Müller zrobił to, czego oczekiwało od niego miliony Niemców i również ja, to byłoby moje 1-1.
Tak, i by było 3-4.
I dzisiaj strzelałyby korki od szampana. Natomiast tutaj dużo bezpieczniejszy proponuję strzał w tym meczu Belgia-Niemcy. Przepraszam, <laughs> dużo bezpieczniejszy strzał proponuję na mecz Belgia-Włochy. Faworytem są dla mnie Włochy. No, 31 meczów bez porażki to jest coś niebywałego, z czego większość tych meczów to spotkania wygrane. No, Belgia tych meczów 13, ale to, co robili na mnie gigantyczne wrażenie, to jest defensywa włoska. Myślę, że nawet Lukaku nie da rady strzelić gola swoim kolegom z Ligi Włoskiej. Taki wynik bym obstawiał 2-0, ale żeby było bezpieczniej, to Włochy wygrywają i nie padnie w tym meczu więcej goli niż 3.
Dzięki, Żelek. Teraz Piotrek, proszę.
No ten mecz Anglii z Niemcami pokazał, że jeśli chodzi o typowanie, to czasem najprostsze rozwiązania są najlepsze, ale no nie mogę sobie nigdy odmówić bardziej rozbudowanych typów, jeśli mam na to szansę. Nasi szanowni komentatorzy sportowi futbolowej rzeczywistości mawiają, że i Włosi, i Belgowie mają już ten zły moment na Euro, ten słabszy moment na Euro za sobą. Czy na pewno? Nie jestem taki pewien. Może Gorsze dni jednej lub drugiej drużyny będą trwały jeszcze właśnie tutaj w tym ćwierćfinale, więc ja się tu trochę podpierałem, ale dla mnie mimo wszystko też faworytem jest Italia, więc ja na pierwszy z ćwierćfinałów proponuję takie następujące rozwiązanie. Włochy lub remis, poniżej 4,5 goli, bo nie liczę tutaj na jakieś wielkie strzelanie. No ale czy obie drużyny strzelą? Moim zdaniem powinny. No. <clears throat> Belgia <clears throat> z Portugalią pokazała, że no, nawet jak nie idzie, nawet jak nie ma tych składnych akcji, nawet jak kontry nie wychodzą, no to można sieknąć za szesnastki ładną bramę i to będzie siedzieć, więc obie drużyny strzelą gola, Włochy lub remis i poniżej tych goli 4,5.
Jak zawsze kreatywnie, dzięki. Teraz Adam.
Ja już pewnie przyzwyczaiłem, mam nadzieję, że was przyzwyczaiłem do tego, że szukam no raczej wysokich typów i <clears throat> staram się na fantazji jechać w tej naszej grze wewnętrznej. <laughs> Kończy się to bardzo, bardzo różnie oczywiście. Natomiast jeśli chodzi o mecz Włochów z <clears throat> Belgami, to do końca nie wiem, czego się spodziewać. <clears throat> Pewnie Belgowie mają lepszą ofensywę, lepszy atak napędzany przez Lukaku. Włosi mają lepszą obronę, obronę nienapoczętą od wielu meczów, ale każda seria kiedyś się kończy. Nie grali jeszcze w tych mistrzostwach z przeciwnikiem takiej klasy jak Belgowie. Myślę, że to będzie taki bardzo ostry sprawdzian, zwłaszcza że Włosi tak jakby troszeczkę oszukali wszystkich na początku turnieju, biegali jak młodzi bogowie. Pytanie, czy przyjechali na ten turniej na zupełnej świeżości, czy pomyśleli też o tym, jak będą się fizycznie prezentowali w meczach numer 5 i kolejnych. Jestem tego bardzo ciekawy. Nie sądzę, żeby to się skończyło podziałem punktów. Nie sądzę też, żeby Włosi po raz kolejny zachowali czyste konto. Dlatego postawiłem, że strzelać będą obydwie ekipy, a wygra Belgia lub wygrają Włosi. Zatem niech wygra lepszy po prostu.
I to jest typ niby prosty, ale wygląda bardzo, bardzo solidnie. Jeśli chodzi o mnie, to ja chciałem postawić na zwycięstwo Belgów lub na ich awans, ale nie do końca jestem pewny faktycznie, czy ci dobrze, bardzo dobrze grający Włosi jednak w tym meczu nie okażą się lepsi. Dlatego moim typem w tym meczu jest to, że Romelu Lukaku strzeli bramkę. Popieram to tym, że prawdopodobnie Kevin De Bruyne w tym meczu zagra, a to mnie ostatecznie przekonało do tego, żeby na ten typ się zdecydować. Co prawda to jeszcze nie jest oficjalnie potwierdzone, ale De Bruyne nic poważnego się nie stało, także nie sądzę, żeby Martinez go na tak bardzo ważny mecz nie wystawił. A wiemy, że jak jest De Bruyne, to Lukaku gra się znacznie, znacznie łatwiej. Ponadto w ofensywie Belgii jest dużo innych ofensywnych piłkarzy w wysokiej formie, czy to bracia Hazard, czy choćby wchodzący z ławki Yannick Carrasco. Także wydaje mi się, że Lukaku będzie miał w tym meczu znacznie więcej piłek niż było to w meczu z Portugalią, gdzie owszem dużo było na niego granych długich piłek, ale jako takich sytuacji to zbyt wiele napastnik Interu nie miał. Dlatego w tym meczu typuję, że Romelu Lukaku strzeli przynajmniej jedną bramkę i wydaje mi się, że tym razem Belg ponownie trafi do siatki rywali. Mamy, panowie, więc komplet typów na ten mecz. Przechodzimy teraz do dokładnych wyników na dwa spotkania, które otworzą ćwierćfinałowe zmagania na Euro 2020, a więc Belgia, Włochy i Szwajcaria, Hiszpania. Poproszę Ciebie, Adam, o dokładny wynik na te spotkania.
Z tymi wynikami na tym Euro to kurczę, trzeba byłoby najpierw do wróżki pójść, żeby <clears throat> postawić coś sensownego. W meczu Belgów z Włochami trochę idąc na kontrze, bo spodziewam się, że wy będziecie faworyzowali Włochów, więc ja postawię 2-1 dla Belgów, ale oczywiście gwarancji za taki wynik nie daję. A jeśli chodzi o Hiszpanię ze Szwajcarami, pytanie, jak Szwajcarzy się zregenerują, dobrze powiedziałem, Hiszpanów ze Szwajcarami.
Tak jest, dokładnie.
Pytanie, jak Szwajcarzy się zregenerują po tym thrillerze i rzutach karnych z Francuzami, a być może jak biało-czerwoni w 2016 będą grali nie raz, tylko dwa po 120 minut i znowu dojdzie do serii rzutów karnych i chyba w tych okolicach bym się kręcił. Czyli jakiś remis po 90 minutach i gramy do końca.
Dobra, czyli jaki dokładny strzał w tym meczu? Jaki wynik?
A niech będzie 1-1.
Dzięki. A ja akurat też uważam, że Belgowie ten mecz ostatecznie wygrają i też właśnie typuję wynik 2-1 dla Belgii, ale wydaje mi się, że dopiero po dogrywce, a w meczu Szwajcaria-Hiszpania obstawiam 3-1 dla Hiszpanii. Szwajcaria na pewno już swoje punkty zrobiła, pewnie trochę ten mecz z Francją się na nich odbije pod względem fizycznym. Wydaje mi się, że tak rozpędzeni Hiszpanie sobie ze Szwajcarią poradzą, więc tak by było ode mnie te dwa wyniki. Żelek?
Ja mam w głowie te słowa, które powiedział pewien trener futbolu amerykańskiego już dawno temu, że ofensywa sprzedaje bilety, natomiast defensywa wygrywa trofea. Tu już mówimy o jakimś trofeum, jakim jest brązowy medal dla wygranego, a te drużyny, mówię tutaj też o Hiszpanii, dorzucam do Belgii i Włochów, potrafią naprawdę grać kapitalnie w defensywie. Hiszpanów na początku krytykowaliśmy, że są mało skuteczni, no ale w obronie grają jednak bardzo dobrze i ten ostatni mecz traktuję jako troszeczkę taki wyjątek potwierdzający regułę i no mówię, Sir Alex Ferguson to też mówił, że jednak ofensywą możesz wygrać poszczególne mecze, ale defensywą zdobywasz mistrzostwo, więc żeby nie przedłużać, 2-0 w meczu Włochy-Belgia i 2-0 dla Hiszpanów, a może nawet 3, chociaż bezpiecznie 2-0 dla Hiszpanów w meczu ze Szwajcarią.
I na koniec Piotrek, twoje wyniki.
Szwajcaria, Hiszpania 1-2, Belgia, Włochy 1-1.
Dzięki bardzo szybko, bardzo konkretnie. Teraz Żelek, tweet twój na dzisiejszy program.
Temat bardzo mi bliski, wam powiem. Bramki samobójcze, gdyż będąc kiedyś w teleturnieju Awantura o kasę jako uczestnik, dostałem nagle pytanie i Krzysztof Ibisz mówiący, pan Żelisław jest dziennikarzem sportowym, nie powinno być problemem. Ile bramek samobójczych padło na Mistrzostwach Świata w Korei i Japonii? Był rok gdzieś 2005, ja wtedy mówię, no gdyby mnie spytano nawet ile bramek, nie wiem, strzeliła Turcja, ile bramek straciła Brazylia, to jestem w stanie to policzyć, ale policz tu gole samobójcze. No i tak 3 sobie przypomniałem, mówię o jakimś pewnie zapomniałem, nie, dwa sobie przypomniałem, mówię, pewnie jakiś mi jeszcze umknął, no to strzelajmy 3. No i się okazało, że 3 i kiedyś tych bramek samobójczych padało dużo mniej. A zobaczcie, ile padło już na tym turnieju. To są astronomiczne liczby. Filip Macuda tutaj takiego tweeta, takim tweetem to przypomniał, no, że po prostu strzelają sobie bramkarze też. Czasami jest to klasyfikacja gola, że piłka po rykoszecie. Kiedyś takie bramki były zawsze przyznawane strzelcowi, ale tych bramek samobójczych pada niesamowicie dużo i ja powiem szczerze, że będę pamiętał. Liczył nawet z tego turnieju. Jak ktoś mnie zapyta za parę lat, ile bramek samobójczych padło podczas Euro 2020, to będę wiedział, że 9 plus to, co jeszcze padnie.
No Samobój jest w potężnym gazie na tych mistrzostwach, to trzeba przyznać naprawdę, że skutecznością bardzo wysoko się popisuje. I jeszcze, Żelek, poprosimy o twoją pocztówkę.
Pocztóweczka w temacie, w której już kiedyś był, ale zauważam, że jest potężne zainteresowanie ślubami na Zanzibarze, także jeśli zwycięzca naszego konkursu nas ogląda, wierzę, że ogląda regularnie przyszły zwycięzca, no to będzie wiedział, że jest dużo opcji zorganizowania sobie ślubu. Dawałem takie zdjęcie ze ślubu znajomych na Sandbanku, a też kolejni znajomi na przykład przyjeżdżają w takich okolicznościach przyrody, jak tutaj zdjęcie macie bardzo pięknie podczas przypływu, że jest tylko kilka metrów plaży między oceanem a skałami, kwiatki, muszelki, tańczący Masaje wokół.
Ludzie świętujący ślub bez żadnych maseczek, wesele trochę spokojniejsze, ale naprawdę okoliczności przyrody na śluby są fantastyczne na Zanzibarze i polecam, co mogę mówić.
Także panowie, którzy nas oglądają, wszyscy typujcie wyniki ćwierćfinałowych meczów i zamiast, albo panie, i zamiast wesele gdzieś w remizie spędzać to na pięknej plaży zanzibarskiej.
Albo panie. <laughs>
Myślę, że otoczka znacznie, znacznie lepsza. Ćwierćfinały typujemy dokładne wyniki, a ja już zapraszam na kolejny odcinek, gdzie zajmiemy się meczem, wydaje się jednostronnym, Ukraina-Anglia, ale na pewno zaproponujemy coś bardzo ciekawego. Dzięki panowie za dziś, do zobaczenia.